Drodzy bracia i siostry, gdybyśmy słuchali, czytali raczej zdania, które poprzedzają to pierwsze czytanie, odczytane dziś, usłyszelibyśmy, że Pan Bóg mówi przez proroka Ezechiela do Izraela: nie ze względu na was to czynię ludu Izraela, ale ze względu na moje święte imię, bo chcę je uświęcić, wielkie moje imię, które zbezczeszczone jest pośród ludów, zbezczeszczone przez was pośród nich. I poznają ludy, że ja jestem Pan, gdy okaże się świętym względem was przed ich oczyma. Pan Bóg chce uświęcić swoje imię. Co to znaczy? Chce ukazać swoją istotę, swoją świętość, to, kim Bóg naprawdę jest, bo to jest rzecz najważniejsza i dla nas, i dla całego świata. Po to wybrał naród izraelski, aby na nim ukazać swoją świętość, swoje imię. Imię oznacza istotę osoby, istotę Boga w tym przypadku, aby pokazać swoją miłość. Po to wybrał ich, po to wybrał nas, chrześcijan, aby objawiać swoje święte imię. Wybrał Izraela, ludzi słabych, jak widać, bo to jego imię zbezcześcili. To znaczy odebrali mu chwałę, odebrali mu cześć. Bo zamiast być wiernymi Panu Bogu, oddawali cześć obcym bogom, idolom, robili to, co chcieli, nie kierując się Bożym prawem. To zakończyło się niewolą babilońską, bo prorok Ezechiel jest prorokiem z czasów niewoli babilońskiej. I zbezcześciliście moje imię pośród narodów, bo narody mówią, ten Pan Bóg ich zostawił. Ten Pan Bóg, ten Bóg jest słaby, wygrali nasi bogowie, ponieważ w starożytności uważano, że nie tylko ludzie czy narody między sobą walczą, ale zarazem walczą też bogowie tych narodów, bo każdy naród wtedy, w czasach pogaństwa, miał jakichś swoich bogów. Grecy mieli swoich, Rzymianie mieli swoich, Babilończycy mieli swoich bogów i tak dalej, i tak dalej. A Bóg Izraela, właśnie ten jeden, który chce się objawić i pokazać, że On jest jedynym Bogiem, że tamtych bogów nie tylko nie ma, ale że za tamtymi bogami ukrywa się zły duch.
Że to w istocie On przyjmuje różne maski strasznych bogów pogańskich, którzy żądali od ludzi, właściwie nie oni, tylko szatan, przez te ukryty w tych maskach żądał rzeczy strasznych, włącznie z ofiar z ludzi, włącznie z ofiar z dzieci, niewinnych dzieci. Straszne rzeczy. Także to greckie pogaństwo tutaj wyglądało okropnie. Ono było potworne, łącznie z, z prostytucją, która dokonywała się w świątyniach pogańskich. Dla nas rzeczy niewyobrażalne, ale tak było, także na tej ziemi, także na, na ziemi polskiej, zanim przyszło tam chrześcijaństwo. Tam też składano ofiar, ofiary z ludzi bożkom. Rzeczy straszne. I Pan Bóg mówi, wy zamiast objawić moje imię, zbezcześciliście je. Nie pokazaliście mojej świętości, dlatego ja sam zatroszczę się o moje imię. Na was, takimi jakimi jesteście, słabymi, którzy zostaliście uprowadzeni z waszego kraju. Okażę, kim jestem, pokażę moją moc i moją miłość do was. Yy, dlatego mówi, zbiorę was spośród ludów, zbiorę was z tego wygnania, zabiorę was ze wszystkich krajów yy, i przyprowadzę was z powrotem do waszego kraju i pokropię was czystą wodą. To już jest zapowiedź Chrztu Świętego, abyście się stali czystymi. Oczyszczę was z wszelkiej zmazy, od wszystkich waszych bożków, od tej całej niewierności, przez którą trafiliście na wygnanie. I dam wam nowe serce i nowego ducha tchnę do waszego wnętrza. Zabiorę wam serce z kamienia, serce kamienne, to znaczy takie, które chce pełnić swoją wolę i nie obchodzi go to, co chce Bóg, nie widzi Bożej miłości, nie, nie ceni jej, nie szuka jej. Nie? A dam wam serce z, z ciała, serce, które reaguje, serce, które jest otwarte na miłość i tą miłość przekazuje. I będziecie przestrzegać moich przykazań, według nich postępować. To znaczy chodzi o te najważniejsze przykazania, przykazania miłości Boga i bliźniego. I, i Pan Bóg to czyni w Jezusie Chrystusie. I widzimy, jakie są też skutki, bo w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus w przypowieściach mówi do arcykapłanów i starszych ludu. Mówi o tym, jak pewien król chca, chciał wyprawić ucztę weselną swojemu synowi. Ten syn króla to jest Jezus Chrystus, a tym królem oczywiście jest Bóg.
I, i Jezus Chrystus przychodzi i wzywa Izraelitów najpierw, także arcykapłanów, także faryzeuszów do nawrócenia, ale spotyka się z odrzuceniem, spotyka się znów z kamiennym sercem. Bo to prawda, że Bóg zmienia nasze serca, chce je zmieniać, ale nie robi tego na siłę. Pan Bóg zawsze szanuje naszą wolność. Zawsze przychodzi do nas delikatnie i z miłością. Tak działa Duch Święty. Natomiast szatan odwrotnie. Stara się nas wprowadzić w różnorakie niewole, stara się nas zastraszyć, zmusić. Nie szanuje wolności człowieka. Wręcz przeciwnie. Zły duch odbiera człowieka, człowiekowi wolność, czyni go niewolnika, niewolnikiem różnych ideologii, różnych przywiązań, nałogów. I widzimy, jak ci zaproszeni na ucztę odchodzą, nie chcą przyjść i idą do swoich bożków. Jeden na swoje pole, bo pole jest dla niego ważniejsze niż Boże zaproszenie, drugi do kupiectwa, a inni jeszcze yy, wściekają się, że ktoś burzy im pokój, spokój święty i znieważają, znieważają sługi i nawet ich zabijają. Pan Jezus mówi o tym, co czeka potem apostołów i tych, którzy będą głosić Ewangelię. I widzi też, mówi też, prorokuje, co stanie się z tymi ludźmi. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska, kazał wytracić owych zabójców i miasto ich spalić. I to są fakty historyczne, bracia i siostry, które stały się z Jerozolimą. Przecież mniej więcej czterdzieści lat po śmierci i zmartwychwstaniu Pana Jezusa Rzymianie otoczyli Jerozolimę, zniszczyli ją, zburzyli, spalili, zaorali, żeby już tam nie było nic z tego, co żydowskie, i zbudowali na tym miejscu nowe miasto, a arcykapłanów, kapłanów pozabijali. Rzeź była tak straszna, że krzyży, że drzew zabrakło na krzyże wokół Jerozolimy. Rok siedemdziesiąty, zwycięstwo Rzymian nad, nad Izraelem. Straszna, potworna klęska. Żydzi przez wieki potem mieli zakaz wstępu do Jerozolimy, do miasta świętego. I Pan mówi dalej, wtedy ten król rzecze swoim sługom, uczta weselna jest gotowa, zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie, złych i dobrych. I to jest to, co dzieje się po tym, co dzieje się cały czas, że przez ewangelizatorów, przez apostołów, tych pierwszych apostołów i tych późniejszych, także przez nas, Pan stara się wszystkich zaprosić na ucztę weselną swojego Syna, zaprosić na, na Paschę, na Eucharystię, aby doświadczyli miłości Boga, I żeby się powierzyli Panu Bogu, żeby przybrali weselne szaty. Szaty weselne to są białe szaty chrzcielne. Dla pierwszych chrześcijan to było oczywiste, że tu chodzi o szaty chrzcielne, dlatego że wtedy chrzczono przez zanurzenie. Ten ktoś, kto przychodził do chrztu, zrzucał swoje szaty, był chrzczony, zanurzany w wodzie i kiedy wychodził z wody, przywdziewał nowe szaty, białe szaty, szaty weselne, zaproszony od razu na, na Eucharystię. I pojawia się tam też człowiek, który nie ma tej szaty, który przyszedł, że tak powiem, jakby wślizgnął się do kościoła, wślizgnął się w te rzeczy święte, ale zupełnie bez prawdziwych motywacji, bez sercem zamkniętym na Boga. I widzimy, że to, co zresztą kapłan modli się przed, przed Komunią Świętą, żeby to, ta Komunia Święta nie była dla nas wyrokiem sądu, bo przyjmujemy ją niegodnie, abyśmy byli właśnie godni, to znaczy otwarci i żyjący z miłości Pana Boga, a nie ze swego egoizmu, pełniąc swoją wolę, w gruncie rzeczy odrzucając Pana Boga i traktując Kościół i sakramenty jako coś, co nam służy do jakichś tam naszych celów. Pan Bóg pragnie od nas miłości. Tych, którzy otwierają się na Jego miłość i odpowiadają miłością na miłość, prowadzi do nieba. I po to my dziś jesteśmy, aby na tę miłość Pana Boga się otwierać, powierzać Mu się w tych naszych białych szatach chrzcielnych, niesplamionych grzechem. Amen.